Siemka, dzisiaj przedstawię wam 25 szybkich ciekawostek o psach. Bez gadania zabieramy się do ciekawostek. Pomeraniany mimo swojego małego ciałka potrafią się odgryźć, czyli tak zwany duży pies w ciele małego pomeraniana. Jamniki pierwotnie miały polować na borsuki oraz inne małe stworzonka żyjące w norach. Korgi były ulubioną rasą królowej Elżbiety II. Według źródeł posiadała łącznie około 30 psów tej rasy. Wygląd Rottweilera wzbudza niepokój i większości ludzi jednak, jak te psy odpowiednio się wychowa, mogą być przyjaźniejsze od psów Chihuahua. Labradory to psy słynące z niesamowitego zamiłowania do wody. Na początku miały pomagać rybakom w połowach ryb. Psy rasy husky wyglądają, jakby nie miały za wiele futra, no nie? Właściwie to tak nie jest. Właściciele tej rasy mogą się pochwalić śniegiem w lato. Buldogi francuskie często zamiast szczekać wydają różnorodne odgłosy. Psy Jack Russell Terrier występowały w wielu różnych produkcjach, na przykład w filmie animowanym Sekretne życie zwierzaków domowych. Podobno mopsy są jedną z najstarszych ras psów, jednak do obecnych czasów przebyły one znaczną zmianę w wyglądzie. Wiem, że ta ciekawostka jest nudna, ale niestety innej nie mogłem znaleźć. Shiba Inu to japońska rasa, więc, gdy przetłumaczysz Inu na polski, to znaczy po prostu pies, czyli na polski mamy Shiba pies albo pies Shiba, tak samo jest z Akitą Inu. Niektóre długowłose owczarki niemieckie często uważane są za rasę mieszaną, ponieważ większość ludzi uważa, że nie wyglądają, jakby posiadały sporo futra. Samojedy są uważane za jedne z tych ras, które prawie nie gryzą. Oczywiście chodzi tu o dorosłe psiaki. Golden Retrievery potrafią trzymać w pyszczku od 4 do 6 piłek. I teraz pytanie, czy jest tu jakiś właściciel Goldena, który mógłby nam to potwierdzić? Maltańczyki są jedną z najczęściej wybieranych ras psów, tak samo jak Yorkshire Terriery. I tak liczę to też jako ciekawostkę o Yorkach. Zastanawiało was kiedyś, skąd pochodzą chihuahy? Niektórzy uważają, że pochodzą one na przykład z Chin, jednak psy te pochodzą z Meksyku, dokładnie pochodzą ze stanu Chihuahua, po którym ta rasa została tak nazwana. Basenji to rasa, która podobnie jak bulldog francuski wydaje różne dźwięki jak i piski, ale w porównaniu do bulldogów w ogóle nie szczekają. Wiecie, co to za rasa? Tak, zgadza się, to Border Collie. A może wiecie, co to za rasa? Już wam mówię, że to nie border. Otóż to jest owczarek australijski. Większość ludzi myli te dwie rasy, co prawda. Niektóre owczarki australijskie bardzo przypominają owe bordery, no ale jednak to inna rasa. Nazwa Shih Tzu dosłownie znaczy pies lew. Nawiązuje to do religii buddyjskiej, w której te psy były psami cesarskimi. Teraz stwierdziłem, że fajnym urozmaiceniem tych ciekawostek będzie, jak na koniec powiem kilka ciekawostek o wszystkich psach. Więc tak, numer 1.
Każdy pies ma wyjątkowy odcisk nosa, to tak samo jak u ludzi linie papilarne. Numer 2. Istnieje ponad 300 zatwierdzonych ras psów. Numer 3. Psy mają 4 razy lepszy słuch od ludzi, jednak czasem nie słuchają. Numer 4. Psy potrafią wyczuwać niektóre choroby i emocje. Ostatni w tym odcinku numer 5. Psy pochodzą od wilków, po których mają większość poszczególnych zachowań. To było wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli taki nowy format filmików Ci się spodobał, bardzo mi z tym miło. Do zobaczenia, pa.